Dzień dobry. Witam wszystkich po raz pierwszy w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. I przy okazji życzenia, życzenia spełnienia marzeń, życzenia pomyślności, zdrowia, miłości i tylko samych sukcesów w życiu prywatnym, jak i zawodowym, a przy okazji biorąc pod uwagę, jaki póki co, y, charakter ma mój kanał, takie małe odniesienie do polityki, a mianowicie nie można absolutnie porównywać Marcina Romanowskiego, że jest, y, zalążkiem czy częścią jakiegoś rządu na uchodźstwie. Nie można porównywać absolutnie księdza Michała Olszewskiego do księdza Jerzego, Jerzego Popiełuszki. Nie można absolutnie porównywać ostatnich minionych już ośmiu lat rządów PiSu do stanu wojennego w Polsce i nie można absolutnie porównywać dzisiejszego rządu Tuska do, y, rządu stalinowskiego. I tu politycznie życzę Państwu, życzę wszystkim, aby polityka w dwa tysiące dwudziestym piątym roku i w latach następnych, polityka rządu polskiego nie dawała nikomu absolutnie żadnych przykładów do tego typu porównań, które to porównania są absolutnie niedopuszczalne. I to w zasadzie wszystko. Życzę częstych spotkań. Sobie życzę częstych spotkań z Wami i do zobaczenia.